Eee, taki jest knur pisowski, co mordował zwierzęta, nazywał się ministrem rolnictwa Ardanowski. On teraz poszedł po refleksję do głowy, że dlaczego PiS przegrał wybory. E, oczywiście tam dużo prawdy mówił. No, przecież wiadomo, że młode pokolenie po prostu ma dość mm, starych komuchów, którzy niszczą Polskę, bo chcą patrzeć na przyszłość i transformację zieloną. Tego w życiu żaden młody człowiek nie zagłosuje za PiS-em, bo PiS to U F O, a, a że wchodzą te roczniki, a, a te stare wszystkie, wiesz, babcie, które nic nie widzą, nic nie słyszą, tylko podpisują, przypisują na kościół i pedofilom przypisują swoje majątki <clears throat> ziemskie, no to, no to te, te przygłupy wymierają na szczęście. To, się, to też jest ważne, że jest współczynnik, ale tam było ciekawsze, że takie coś, że oni Platformy nie rozliczyli przez osiem lat. <laughs> Kurwa. Te wszystkie afery, afery Tuska nie rozliczyli. Że to właśnie był taki ten przyczyna. Czyli co? Czyli wiecie, o co chodzi? Afery Tuska, tak? Oni jak mieli, że Tusk bąka puścił, to oni do prokuratury go wzywali. Po prostu to jest najlepszy dowód na to, że oni nic nie mieli na Tuska. Ani nic, ani, a, a że te wszystkie afery, które oni wymyślili sobie, to były pisowskie afery. I oni sami siebie nie chcieli ruszać. Nie ma lepszego dowodu na to, że Kaczyński i Ziobro poprzez to, że nie robili tych wszystkich rzeczy, co w telewizji zarzucali, jest to właśnie, że to były ich własne afery. Wszystko. To jest tragedia, co nie? Że tacy ludzie jak PiS się w ogóle urodzili i żyją w tym kraju. Tak sobie robisz zakupy obok i taki obok jest, co za PiS-em głosuje. Od razu powinna być taka ustawa, że możesz strzelać, bo to jest... Albo nie, albo właśnie, tak jak mówiłem, Lech Kaczyński tam, gdzieś podobno na froncie i na wojnę, takich przygłupów, no. I na wojnę, bo to jakieś przygłupy muszą w tej wojnie ginąć.